Dlaczego postanowiłeś zdradzić własny ród?
To byłeś ty. Twoja przysięga zasiała we mnie zwątpienie. Jak to możliwe? Mimo że tyle wycierpiałeś, nadal nie rozumiesz, dlaczego zostałeś wybrany? Dlaczego Ares tak zdecydował? Dlaczego nadal cię potrzebuje?
Do rzeczy.
O, Kratosie. Ares, bóg wojny, planował to od lat. Narodziłem się ze związku boga wojny z królową furii. Ze złości i szaleństwa Ares planował począć wprost idealnego wojownika. Ale okazało się, że go rozczarowałem. To matki mnie oszczędziły. One kazały mi strzec złożonych przysiąg. Mimo że byłem obarczony brzemieniem, to pragnąłem być sługą tych, którzy darzyli mnie miłością. Wszystko zmieniłeś, Kratosie. To twoje ostatnie zadanie spowodowało, że zacząłem kwestionować czyny moich bliskich. To ona wyjawiła mi, że Ares planuje strącić z tronu Zeusa. Potrzebował jednak wojownika idealnego. Bóg Ares wyznaczył ciebie, byś zburzył mury samego Olimpu. By być pewnym, że będziesz mu oddany, Ares i matki wymyślili 3 próby krwi. Miałeś przelać krew wrogów. Krew niewinnych. Krew twojej własnej rodziny.
Co się stało, już się nie odstanie.
A teraz pragniesz zmienić swoją przeszłość!
Nie potrzebuję pomocy Furii, żeby tego dokonać.